Redyk na Podlasiu jest czymś niespotykanym. Jednak tych, którzy wybierają się na majówkę do gminy Narewka, może spotkać niespodzianka. Natrafić bowiem mogą na stado owiec wypędzanych na pastwisko według ludowej tradycji podhalańskiej. Samo słowo redyk pochodzi z języka rumuńskiego i oznacza gromadny wypęd owiec na hale, a zwyczaj ten dotarł na ziemię Rzeczypospolitej około XV wieku wraz z osadnictwem wołoskim i charakterystyczną dla niego kulturą pasterską. Wpływy wołoskie są widoczne po dziś dzień w obrzędowości pasterskiej Karpat. Wiosną gospodarze powierzają swój inwentarz bacy, który wypędza owce na pastwiska w góry. Ten wieloletni obrzęd przetrwał do dnia dzisiejszego i jest hucznie obchodzony na Podhalu. Może również poszczycić się ogromnym zainteresowaniem na Podlasiu. 1 maja, wiosna w pełni, można by rzec wiosna piękna i radosna. A my z kamerą, szanowni państwo, gościmy w Suszczym Borku. Niewielkiej wioseczce nieopodal Narewki gościmy u pana Władysława Gryki, który organizuje Redyk. Jest ze mną pan Władysław. Panie Władysławie, na sam początek, co to jest Redyk?
Z Góralska to jest pierwsze wiosenne wypędzenie owiec. Jakby tu nazwać u nas, no to po prostu ten zwyczaj jest jeszcze nieprzyjęty, ponieważ tych owiec w tej chwili jest bardzo mało. Jak to kiedyś było, to po prostu każde gospodarstwo, no jak nie kilka, to tam 20-50 owieczek miało. I te tradycje owczarstwa były jakby no, takie bardziej popularne. No, w tej chwili No cieszę się, że akurat dopisało mi towarzystwo, goście, bo zapraszałem różnymi sposobami, żeby po prostu zaszczepić ludziom tą przyjaźń właśnie do tych sympatycznych zwierząt. Wypędzamy je wiosną po raz pierwszy 1 maja.
A dlaczego 1 maja?
1 maja, ponieważ to tak jakby nakaz unijny jest, że można dopiero 1 maja wypuszczać zwierzęta, czy w ogóle pozyskiwać trawę, czy co, to dopiero 1 maja można.
Skąd pomysł, żeby tą tradycję podhalańską, bo to można powiedzieć, że to jest taka tradycja podhalańska, przenieść na nasze tereny, na Podlasie?
No tutaj to ja może tak jedno z atrakcji, myślę, że dla turystów by było właśnie no, zrobić to nie sobie, tylko właśnie gościom, którzy przyjeżdżają i w jakiś sposób urozmaicić pobyt. Więc wiadomo, że to zwierzątka miłe, sympatyczne. No i przez to ludziom, gościom się bardzo, mieszczuchom bardzo się podoba.
No dobrze, więc na czym polega to wypędzanie owiec?
No wypędzamy. Oczywiście trzeba zagrodę najpierw przygotować, żeby one nie uciekały. I je zapędzamy. One oczywiście pierwszy dzień to jest taki śmieszny dla wszystkich, szczególnie dla młodych, bo one nie po raz pierwszy są na takim rozległym terenie. Zachowuje się czasem bardzo śmiesznie. Błądzą, uciekają. No i to zarazem jest, myślę, że taka atrakcja.
Redyk, tradycja wypędzania owiec. Na Podhalu jest tak, że tam są wypędzane owce wiosną, a spędzane z powrotem jesienią. Jak to jest tutaj na Podlasiu? Też pan na cały okres wiosenno-letni wypędza?
No niestety, tu jest o tyle niewygodnie, że mamy, obfituje nasza puszcza w drapieżniki dzikie, które no, zdziesiątkowałyby, dlatego musimy na noc je skrupulatnie chować do oborek, do owczarni. No i to musi się różnić od tych podhalańskich tradycji.
Mhm. Ale zauważyliśmy pięknego psa, który również jest, jakby powiedzieć, nieodzownym, nieodłącznym elementem, prawda?
No tak, tak. Dostałem go od organizacji WWF, którego obowiązek jest chronić właśnie te moje stado od Wilków, rysia, czy też obcych, no, dzikich, wąsających się psów. Dlatego taki obowiązek właśnie jest praca tego psa.
Ой, у полі та й три криниченьки, любив козак та й три дівчиноньки, любив козак та й три дівчиноньки, чорнявою та білявою, третю родою та й поганою, третю родою та й поганою.
Proszę powiedzieć, który raz jest pani w Suszczym Borku pana Władysława?
Po raz pierwszy jestem.
A skąd pomysł, żeby przyjechać właśnie tutaj z taką liczną grupą, jak widać?
Byłam już raz w Puszczy Białowieskiej i bardzo mi się podobały okolice, a teraz moi przyjaciele znaleźli te kwatery w internecie i po prostu postanowiliśmy się wybrać tutaj. Pasowało nam też do trasy rowerowej ustalonej.
Co dla pani się tutaj najbardziej podobało?
Jedzenie. <laughs> Najedliśmy się tutaj po tych rowerach za wszystkie czasy. Jest bardzo dobry ser, bardzo dobra śmietana. Rzeczy, których się w mieście nie je, bo są zbyt tuczące, ale po 70 kilometrach na rowerze nagle wyglądają bardzo zachęcająco.
Myśli pani przyjechać jeszcze tutaj?
No mam nadzieję, że się uda. Jak złapię jeszcze trochę formy, to może jeszcze powtórzę tą trasę.
W Suszczym Borku pana Władysława na turystów również czekają swojskie tradycyjne wyroby. To jest chleb, wędliny i to jest właśnie to, co turystom, jak wyjeżdżają, mówią, że najbardziej utkwi w pamięci i najbardziej smakuje. Teraz zapytam się pana, panie Władysławie, turyści chwalą bardzo pana wyroby. Co jest takiego w tych wyrobach, że tak im smakuje?
Krótko mówiąc, nie chciałbym chwalić swoich produktów, brzmi to nieelegancko. I dlatego sam fakt, że ludziom to smakuje, to już mówi samo za siebie. Także słów akurat na ten temat swoich jakby, no żeby chwalić, to nie powiem.
Ma pan swój wyrób, więc patrz, widzimy chlebek, tak?
Tak, to jest chleb, który starałem się, ponieważ sam od dzieciństwa to jadłem. Przez jakiś czas, jak mi mama nie robiła, więc kupowałem to u sąsiadów.
I że w tej chwili jest coraz to gorzej o tego rodzaju produkty, więc postanowiłem sam to robić i różnymi metodami staram się, żeby on no, w swojej strukturze, w swoim smaku miał właśnie taki no, sprzed 100 lat chociażby. Także
Zdradzi nam pan taką małą tajemnicę, urąbek tajemnicy, żeby pan zdradził dla mnie, dla naszych widzów, jak się robi taki chleb.
zacznijmy od tego, że musi być dobry surowiec, więc musi być żyto z gospodarstwa ekologicznego, więc tam żadnej chemii, niech ono będzie mniej urodziwe, ale musi być, wtedy ten chleb jest podczas pieczenia już do tego stopnia pachnący, że świadczy o tym, że to jest właśnie dobre ziarno. No jeszcze jakby wracając do tej przygotowania materiału, to znaczy mąki, więc robię to też tradycyjnymi metodami, więc kosą koszę czy sierpem. Oczywiście do wszystkiego zachęcam turystów. Bardzo chętnie biorą w tym udział. Omłoty również robię, nie kombajnem takim, co to lata po polu i wszystko robię, tylko muszą być skoszone, jeśli nie snopowiązałką, to również kosą, ustawiane w dziesiątki, musi ładnie wyschnąć na polu i wtedy są również tradycyjne opłoty.
Oprócz chlebka dostał pan również nagrodę za szynkę baranią, która nazywa się kumpiak.
Tak, ponieważ te owce, które hodowane były od moich dziadków, od czasów, to tradycyjnie jakby jest ciągłość tej hodowli. No i z dzieciństwa też pamiętam te kumpiaki, które były robione. To w zasadzie jest opisywać, to długo by trwało. W każdym razie był jeden budynek, z czego parę wiosek korzystało do wędzenia. Więc te kumpiaki tam wisiały. No i jeśli to baranina była jakby taka na co dzień i w tej chwili no, sukcesem ludzi, którzy tu mieszkają, to jeść wieprzowinę, a wracać do baraniny jakoś nie bardzo chętnie. Natomiast ja to zrobiłem, ten kumpiak barani, On był jako produkt świąteczny, bo baranina była taka przy młódce, tam przy żniwach i tak dalej, traktowana jako danie no, dosyć popularne i takie mało świąteczne. Natomiast jeśli tak od święta, to był robiony właśnie kumpiak, z tym, że to no, jest pracochłonne, to trzeba tam z miesiąc czasu nad tym skakać. No i się po prostu nie spodziewałem, że ta nagroda mnie dotknie, a to jak na Podlasiu jest w końcu pierwsza nagroda, to jest... No, tak, tak.
Jak się okazuje, szanowni państwo, tradycję można kontynuować i podtrzymywać wszędzie, tak jak zrobił to pan Władysław Gryka. Przeniósł tradycję podhalańską, tradycję redyka do nas na Podlasie. Ponadto w tym wszystkim mnóstwo fantastycznej, tradycyjnej kuchni. Swojski chleb, swojskie wędliny i nasza swojska podlaska gościnność. To wszystko przyciąga tutaj turystów.